Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Kup dach firmy Roben za 12 tysięcy złotych, a otrzymasz myjkę Kärcher za złoty 23. Materiały budowlane Wesołek, numer 1 w Wielkopolsce.
Jest poniedziałek, 10 lutego, Agnieszka Gieszy, dzień dobry. Zaczynamy nowy tydzień z magazynem miejskim, a oto główne tematy wydania. Kalisz na liście rządowego programu budowy 100 obwodnic. Zbrodnia w Ostrowie, żona zabiła męża. Harfy Eola 2020 rozdane. To długo wyczekiwana i bardzo dobra wiadomość. Ministerstwo Infrastruktury w sobotę ogłosiło start programu budowy 100 obwodnic. Kalisz znalazł się na jego liście. Obwodnica ma powstać jako pierwszy odcinek rozbudowy drogi krajowej nr 25 Ostrów-Konin. Kalisz jest wśród 8 wielkopolskich lokalizacji, obok m.in. Gostynia, Koźmina Wielkopolskiego czy Krotoszyna i jest największym miastem w województwie, które znalazło się na liście programu. Program będzie finansowany ze środków Krajowego Funduszu Drogowego prowadzonego przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Inwestycje związane z budową nowych obwodnic będą realizowane przez Generalnego Dyrektora Dróg Krajowych i Autostrad.
Mamy konkret, ja to tak traktuję, rządowe zapewnienie. My oczywiście czekamy jeszcze na przyjęcie tego programu przez Radę Ministrów, natomiast ten rządowy projekt ja traktuję bardzo poważnie. Myślę, że możemy się cieszyć i ta obwodnica staje się powoli bardzo, bardzo realna. Jeszcze raz z tego miejsca dziękuję wszystkim tym osobom, które wspierały nasze zabiegi o to, by rzeczywiście zauważono, że Kalisz no już zbyt długo tej obwodnicy nie ma i po prostu jest to inwestycja bardzo ważna dla całego regionu.
Przypomnijmy, że działania na rzecz ujęcia Kalisza w tym programie zainicjował ruch społeczny Kalisz Reakcja, tworzony głównie przez naszych dziennikarzy. Ruch zorganizował protest przed Sejmem, złożył petycję do premiera, blokował drogę krajową nr 25, zainteresował tematem ogólnopolskie media, a nawet zaangażował w rozgłos infrastrukturalnego problemu Kalisza gwiazdy, m.in. Cezarego Pazurę.
Społeczna presja zmobilizowała władze miasta oraz parlamentarzystów do intensywniejszych zabiegów w kwestii obwodnicy.
Na pewno jest duża satysfakcja, bo jest to konkret. Także pokazaliśmy z grupą Kaliszan, że presja ma sens, może być skuteczna, ale jesteśmy dopiero na początku tej drogi. Teraz musimy dopilnować tego, żeby te obietnice zostały zrealizowane punkt po punkcie. Tę mapę drogową kolejnych działań rządu i odpowiednich urzędów musimy znać i musimy kontrolować.
Szczegóły obiecanej przez rząd obwodnicy dla Kalisza są spełnieniem postulatów ruchu. Jak przekazuje ministerstwo, trwają prace nad rozbudową całego przebiegu drogi krajowej nr 25 pomiędzy Ostrowem a Koninem. W ramach programu 100 obwodnic realizowana będzie w pierwszej kolejności obwodnica Kalisza. Obecnie kończone są prace analityczne dotyczące możliwych przebiegów drogi krajowej nr 25 i będzie składany wniosek o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. Planowana data ogłoszenia przetargu na budowę obwodnicy Kalisza to drugi kwartał 2022 roku. Sukces ogłosili dziś również w licznym gronie polityków Prawa i Sprawiedliwości posłowie i samorządowcy partii rządzącej.
To jest zrealizowana obietnica rządu Prawa i Sprawiedliwości, rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Zrealizowaną obietnicą będzie wybudowana obwodnica, nie zaś kartka, która ją zapowiada, ale decyzja rządu ma być wiążąca i gwarantująca środki finansowe na ten cel.
Mamy pewność, że obwodnica Kalisza będzie. Jest to postanowione i ta obwodnica powstanie. Szanowni Państwo, mamy pewność, że powstanie tej obwodnicy to będzie poprawa bezpieczeństwa na naszych drogach. To będzie wyprowadzenie ruchu z naszego miasta Kalisza, ale też będzie to czyste powietrze.
Bez wątpienia ujęcie Kalisza w rządowym programie budowy 100 obwodnic jest ważnym krokiem, po którym musi nastąpić wiele innych. W jakim tempie one nastąpią, sprawy będziemy pilnować, bo jak skandowaliśmy, chcemy obwodnicy, a nie obietnicy. Noc w Kaliszu i regionie minęła spokojnie, ale to nie koniec silnego wiatru. W Kaliszu i powiecie strażacy mieli tylko dwie interwencje związane z silnym wiatrem. Strażacy tej nocy dwa razy usuwali połamane konary drzew, między innymi o godzinie 3 nad ranem w Brzezinach, gdzie drzewo uszkodziło też linię energetyczną. Prądu przez kilka godzin nie miała część mieszkańców gmin Brzeziny, Opatówek i Żelazków, a wietrzna pogoda utrzyma się także jutro. Uważajcie na siebie.
A teraz przenosimy się do naszych sąsiadów. Morderstwo w Ostrowie Wielkopolskim. Nie żyje 46-letni mężczyzna. Na jego ciele ujawniono ponad 20 ran kłutych. Zatrzymano żonę mężczyzny.
Dramat rozegrał się w jednym z bloków przy ulicy Piastowskiej w Ostrowie Wielkopolskim w niedzielny wieczór, ale o śmierci służby zostały poinformowane w poniedziałek rano przez krewną rodziny z Wrocławia. Mieszkankę Dolnego Śląska poinformowała córka małżeństwa kobiety, która została zatrzymana z podejrzeniem zabójstwa oraz zamordowanego mężczyzny. Nastolatka zwłoki ojca odkryła rano.
W tej sprawie została zatrzymana jedna osoba, to mogę potwierdzić, jest to 45-letnia kobieta. No tutaj jeśli chodzi jakby o ten przebieg tych wstępnych, jakby tego stanu faktycznego, który tutaj został przez prokuratora na miejscu ustalony, to gdzieś około 4:50 przebywająca w tym mieszkaniu 18-letnia córka obudziła się. W trakcie rozmowy z matką uzyskała informację dotyczącą właśnie tego tragicznego zdarzenia. Natomiast nie poinformowała bezpośrednio tutaj jakby organów w postaci policji, a informacja ta została przekazana do osoby, członka rodziny we Wrocławiu, który dopiero telefonicznie za pośrednictwem numeru 112 poinformował oficera dyżurnego policji w Ostrowie i funkcjonariusze po udaniu się na miejsce ujawnili zwłoki mężczyzny.
Wstępne ustalenia wskazują, że 46-latek zginął od ran kłutych. W mieszkaniu znaleziono nóż od ciosu, w którym najprawdopodobniej zginął mężczyzna.
Przybyły na miejsce lekarz, biegły lekarz sądowy, przeprowadził pod nadzorem prokuratora oględziny zwłok i jak ustalił tutaj prawdopodobną bezpośrednią przyczyną zgonu było zadanie 21 ran kłutych w okolice klatki piersiowej. Na miejscu zabezpieczono to ostre narzędzie w postaci noża. No i z tych wstępnych ustaleń wynika, że bezpośrednio po zdarzeniu tutaj były podjęte też działania zmierzające jakby do zatarcia śladów, tak? Były tutaj umyta podłoga, była próba włączenia prania.
Wszystkie ustalenia będą podlegały weryfikacji. Także wstępnie ustalona godzina śmierci na 22 w niedzielę. Te potwierdzi sekcja zwłok, którą zaplanowano na wtorek. Zatrzymana żona zamordowanego mężczyzny jeszcze nie usłyszała zarzutów. Na razie jest podejrzaną w sprawie.
Pożar samochodu na parkingu przy ulicy Podmiejskiej. Kaliszanin w sobotni poranek próbował odpalić swojego Opla. Skutki były opłakane.
Do zdarzenia doszło w sobotę przed 8 rano na parkingu przy bloku przy ulicy Podmiejskiej. Jak mówi nam właściciel samochodu, Opla Omegi, wsiadł do niego i odpalił silnik. Po chwili zobaczył, że spod maski wydobywa się dym. Wyszedł z samochodu i podszedł do przodu auta. Kłębów było coraz więcej. Pożar ostatecznie ugasili strażacy. Spaleniu uległa komora silnika samochodu i jego przednia część. Strażakom udało się uratować pozostałe, zaparkowane obok samochody.
Potężny pożar zakładu produkującego materiały tekstylne, głównie poduszki, w Mikstacie w powiecie ostrzeszowskim. Na szczęście w zdarzeniu nikt nie odniósł obrażeń. Ogień strawił mienie o wartości około 4 milionów złotych. W akcji gaśniczej brało udział blisko 50 strażaków. Na pomoc ruszyli także strażacy z Kalisza i Ostrowa. Zgłoszenie o pożarze do straży wpłynęło po 11 w sobotę 8 lutego. Gdy strażacy przybyli na miejsce, pożar był już rozwinięty. Osoby, które przebywały w hali, ewakuowały się same.
Po dojeździe na miejsce zdarzenia naszych pierwszych zastępów okazało się, że pożarem objęta jest hala produkcyjno-magazynowa. Wielkość tej hali około 27 na 40. Gdzieś w pierwszej fazie myśleliśmy, że to jest 300 metrów kwadratowych, bo tak wynikało ze zgłoszenia. Natomiast na miejscu po rozpoznaniu wstępnym okazało się, że jest tego znacznie więcej. I w pierwszej fazie tutaj, jak przyjechaliśmy, to nasze działania polegały i skupiliśmy się na obronie budynku mieszkalno-biurowego, który bezpośrednio przylega do hali produkcyjno-magazynowej. Na tą chwilę udało nam się zlokalizować pożar. Udało nam się również obronić namiot, który bezpośrednio znajduje się za halą produkcyjno-magazynową.
Strażacy uratowali mienie o wartości 2 milionów złotych. Niestety straty są dwa razy większe i jak wstępnie oszacowano, sięgają 4 milionów złotych. Spaleniu uległa linia produkcyjna, samochody i magazynowane materiały tekstylne. Przyczynę powstania ognia ustala policja z biegłym sądowym. Służby nie wypowiadają się na razie, co mogłoby spowodować pożar. Wiadomo, że w sobotę zakład nie pracował. Produkcja odbywała się od poniedziałku do piątku. Dogaszanie pogorzeliska trwało jeszcze w niedzielę. W akcji brało udział 15 zastępów Straży Pożarnej, łącznie 45 strażaków. Państwowa Straż Pożarna z Kalisza wysłała do Mikstatu ciężki wóz bojowy, a strażacy z Ostrowa Wielkopolskiego kontener z aparatami ochrony dróg oddechowych.
Mieszkańcy Stawiszyna wybrali nowego burmistrza. W niedzielnych wyborach zwyciężył Grzegorz Kaczmarek, który do tej pory pełnił funkcję zastępcy burmistrza. O fotel włodarza ubiegało się w sumie 6 osób. Przedterminowe wybory zostały zarządzone po śmierci dotychczasowej burmistrz Justyny Urbaniak, która zmarła w listopadzie ubiegłego roku. W głosowaniu wzięło udział ponad 3000 z niespełna 6000 uprawnionych do głosowania.
Kandydatów było sześcioro, 3 kobiety i 3 mężczyzn. Większość startowała z własnych komitetów stworzonych na potrzeby niedzielnych wyborów, ale też część z nich była popierana przez ogólnopolskie partie polityczne. Wśród kandydatów byli m.in. powołana po śmierci zmarłej w listopadzie burmistrz Justyny Urbaniak na komisarza wyborczego Żaneta Lasiecka-Stodolna, związana z Prawem i Sprawiedliwością, oraz pełniący drugą kadencję funkcję zastępcy burmistrza Stawiszyna Grzegorz Kaczmarek, popierany przez Polskie Stronnictwo Ludowe. Wybory odbyły się w niedzielę. Do urn poszło ponad 50% uprawnionych do głosowania. Najwięcej, 2085 głosów, otrzymał Grzegorz Kaczmarek, który dzięki takiemu wynikowi w pierwszej turze wyborów został wybrany burmistrzem miasta i gminy Stawiszyn. Grzegorz Kaczmarek od 2014 roku był zastępcą burmistrz Justyny Urbaniak. Kiedy ta w 2018 roku ponownie uzyskała mandat, kontynuował pracę na tym stanowisku. Podobnie jak ona jest związany z PSL-em. Szefem jego sztabu wyborczego był mąż zmarłej w listopadzie poprzedniczki nowego burmistrza najmniejszego miasta w Polsce. Wybory zarządził wojewoda po śmierci wybranej w 2018 roku na drugą kadencję Justyny Urbaniak. Dotychczasowa burmistrz zmarła w listopadzie i od tego czasu gminą zarządzała komisarz wyborcza Żaneta Lasiecka-Stodolna, wskazana przez wojewodę Łukasza Mikołajczyka.
42. Ogólnopolski Festiwal Zespołów Muzyki Dawnej Schola Cantorum przechodzi do historii. W sobotę w Kaliskim Teatrze odbył się finał wydarzenia. Najwyższe trofeum zdobył zespół z Białegostoku.
Za chwilę te nagrody odbierze jeden tylko zespół, a będzie nim Zespół Muzyki i Tańca Dawnego Capella Antica Bialostociensis z Domu Kultury.
Dobry.
Emocje cudowne i wspaniałe.
Ogromne, ogromne, niesamowite. Radość wielka. No jesteśmy przeszczęśliwi, bo po długiej przerwie ośmioletniej przyjechaliśmy do Kalisza I takie niespodzianki, to są ogromne niespodzianki, tak jak i emocje. Zresztą widać po młodzieży, jak to wszystko przeżywają i jak się bardzo cieszą.
To bardzo dobrze, że w ogóle w dobie dzisiejszej technologii młodzież zajmuje się właśnie takimi rzeczami i ma taką pasję.
Tak, bo to jest niesamowita młodzież. To jest niesamowita młodzież, oni to kochają. Ja nazywam ich takimi cudownymi wariatami i rzeczywiście robią z wielką pasją, rozwijają swoje umiejętności. Wspieram ich jak tylko mogę. Oni mnie wspierają, bo tą swoją młodością zarażają.
Zespół powstał w 1998 roku jako zespół instrumentalno-wokalno-taneczny. Członkami grupy są dzieci i młodzież białostockich szkół koncertujący w kostiumach wykonanych na wzór oryginalnych renesansowych i barokowych strojów dworskich. Był wielokrotnie wyróżniany na kaliskim festiwalu brązowymi i srebrnymi harfami Eola. A jak na ten sukces zareagowali sami bohaterowie wieczoru?
Czujecie, powiedzcie mi, to jest pierwsza taka nagroda wasza ważna.
Cudownie! Zespół dostał już 14 lat temu Grand Prix i zdobywaliśmy już kilka nagród na festiwalu, ale dawno nas tu nie było, więc no wracamy w wielkim stylu, strasznie się cieszymy, nie spodziewaliśmy się kompletnie tego, zwłaszcza nagrody Grand Prix, bo było tu masa różnych zespołów muzycznych, które naprawdę grały cudownie, więc no byliśmy, nadal jesteśmy całkowicie zaskoczeni.
To był festiwal pełen emocji, pięknej muzyki, ale też zdrowej rywalizacji. Do Kalisza przyjechało 19 zespołów z 10 województw. Zespoły wykonywały muzykę średniowiecza, renesansu i baroku. Przez kilka dni uczestnicy festiwalu brali udział w przesłuchaniach konkursowych i dawali liczne koncerty nie tylko w Kaliszu. W jury zasiadała m.in. Agata Sapieha, polska skrzypaczka i pedagog, od kilku lat przewodnicząca jury festiwalu.
To jest taki moment bardzo emocjonalny, bardzo trudno mi jest powiedzieć coś bez tych emocji. Bardzo cieszę się, że nasza praca grona jurorów, naprawdę, które umie się porozumieć, które szuka, każdy z nas szuka dobra w tych dzieciach i szuka ich dobra w przyszłości, żeby sprawiedliwie ocenić i nawet jeżeli jest coś małego, to choćby dyplomem dostrzec to i uhonorować, bo to jest bardzo wielka sprawa, że dziecko ma motywację. I tutaj przede wszystkim obserwując się nawzajem, ja widzę z roku na rok i dzieci, i nauczyciele coraz dojrzalej umieją sobie nawzajem pogratulować, nie zazdrościć, a docenić to, co dobre, brać przykład, wykorzystać w inspiracji. To jest fantastyczne. I teraz zawsze po tym koncercie <laughs> galowym jest taki moment, czy dobrze podjęliśmy decyzję. No więc dobrze podjęliśmy decyzję, bardzo się cieszę.
Werdykt tradycyjnie ogłoszono podczas koncertu galowego, który tym razem odbył się w Teatrze imienia Wojciecha Bogusławskiego. Kolejny 43. Festiwal Zespołów Muzyki Dawnej Schola Cantorum już za rok. A tymczasem poczujmy klimat muzyki dawnej.
Rolnicy zrzeszeni w Agrounii wypowiadają wojnę wprowadzaniu klientów w błąd. Jak udowadniają, w dużych marketach sprowadzane z Niemiec czy Holandii warzywa oznaczane są jako polskie. W sobotę lider ruchu Michał Kołodziejczak pojawił się w markecie w Kaliszu przy ulicy Podmiejskiej. Co stwierdził i jak skończyła się ta wizyta? O tym przeczytacie na portalu faktykaliskie.pl. Ja dziękuję za uwagę. Już za chwilę prognoza pogody, a po niej kolejny odcinek Kaliskiego Archiwum Filmowego. Życzę spokojnego wieczoru przede wszystkim. Do zobaczenia. Poniedziałkowy wieczór z zachmurzeniem całkowitym, 5 stopni na termometrach, ciśnienie niskie 978 hektopaskali. Wiatr silny z zachodu z prędkością blisko 40 km na godzinę, w porywach do 100 km na godzinę. W nocy niebo również zachmurzone, temperatura spadnie do 1 stopnia na plusie, wiatr osłabnie do umiarkowanego. Wtorkowy poranek z przymrozkiem i opadami deszczu ze śniegiem. Ustaną przed południem, maksymalna temperatura 3 stopnie Celsjusza. Ciśnienie nadal niskie 981 hektopaskali. Wiatr silny o średniej prędkości 40 km na godzinę, w porywach do 90 km na godzinę.